Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes, witam was w następnym odcinku z gry Let's Play z Minecraft Survival Sezon drugi. I troszeczkę się zmieniło, bo na... oj, yy, nagrałem już yy, jeden film, ale niestety nie wyszedł mi on w za dobrej jakości i stwierdziłem, że nagram następny. Yy, no. I generalnie co udało mi się zrobić w tamtym filmie? No mianowicie byłem sobie na rybach, tak jak widać, może w tym filmie też będę i muszę przyznać, że fajne tu jest jeziorko ogólnie. Dosyć sporawe, yy, dosyć spore. Tak, yy, tutaj się innymi rzeczami zajmiemy później, ale jak na razie widzę, że się robi noc, więc chyba pójdę do łóżka. Tak, do łóżka. No bo już villagerzy poszli spać, to o tyle jest fajnie w wiosce, że na początek, że nie trzeba w sumie się tak martwić o łóżko, żeby mieć punkt do odrodzenia. No tak jak widać tutaj skończyłem ten dach. Tutaj mają drugie wyjście, wejście. Jeszcze ten domek nie jest zrobiony, ale cóż, ten domek jest dokończony. Taki miał mi wyjść i taki wyszedł. Yy, tutaj zrobiłem następny domek, który jest... Yy, naj... On jest dokończony, ale no tutaj też nic nie ma. Więc dzisiaj y, dokończymy te domki. Ehm, no i to chyba na razie tyle. Tak, ale żeby to zrobić, tak mam już trochę pszenicy, a muszę jeszcze je zebrać. Yy, mam też sporo patyków, ostatnio sobie zebrałem. Yy, to muszę sobie jeszcze trochę pszenicy zebrać, bo zamierzam yy, ogólnie zamierzam yy, sobie... No, trzeba nakarmić owce. No i trzeba im y, futerka poobcinać, bo potrzeba wełny. Tak. Wełny potrzeba. No kurde, znowu tutaj wydeptali tą ziemię, tak nie rozumiem ich. Dlaczego oni tak deptają tą ziemię przy tym? No trochę tak yy, można powiedzieć, że yy, wykorzystuję yy, tych villagerów, ale w sumie można powiedzieć, że to część, yy, część tego, co tutaj jest, jest moja, bo ja to wybudowałem, także no. Ma to, że już im kradnę tam plony z ich części, to już tam nieważne. Jestem yy, tego, jestem el presidente tej wioski, to yy, no to generalnie yy, mogę robić co chcę, tak. Idziemy do owieczek, ale czy ja mam żelazo? Mam. I patyki, to dobrze. Owieczek, jak widać, się trochę zrobiło już.
No. No, to jak widać owieczek trochę już się zrobiło. Ale my sobie musimy skraftować, yy, tak, nożyce. Nie wiem, po co mi wpadły do głowy patyki, ale już... Aj tam. Panie, wychodź. No, dobrze. Obcinamy, obcinamy owieczki pierwszy raz w sumie. Potrzebuję trochę wełny na łóżka, nie wiem, nie będę jej barwił na żaden kolor. No, ładnie wyglądają obstrzyżone. O, ty jeszcze, Stefan, nie jesteś obcięty i ty. Wszyscy mają być obcięci, kurde, a nie. No. No ktoś tu jeszcze nie jest obcięty, serio. Dobra, proszę mi tu nie uciekać, bo... Dobra, ile mam tej wełny? dwadzieścia dziewięć. No, no i opłaca się taka, kurde, hodowla yy, owieczek tutaj na górze. Jeszcze będzie trzeba zrobić tego krówki czy coś, ale na razie mniej więcej jedzenie sobie potrafię zorganizować, to nie jest tak źle. Yy, no, sądzę, że jak wybuduję, oj, yy, te domki, co teraz sobie tam poplanuję na tej górce, to zajmę się budową swojego domku, tak, nareszcie. I remontem tego, bo on jest w tragicznym według mnie stanie. Yy, no i co ja chciałem właściwie sobie zrobić? Yy, tak. Yy, mam jakiś barwnik? Tak, mogę z tego zrobić sobie czerwony barwnik. Czy mam jeszcze jakieś kwiatki? Nie. No dobra, no to jak się barwiło wełnę? Tak, tak, kurde, mamy trzy. Czyli zrobimy jedno łóżko yy, kolorowe, no czy w czerwone. O. No i czerwone łóżko do jakiegoś tam villagera, który sobie będzie spał w tym oto domku dużym. O, postawmy mu. Tutaj nie wiem, tutaj ja bym dał dwa łóżka nawet. Tutaj jedno, skrzynka, tutaj drugie. To będzie taki, można powiedzieć, noclegownia czy coś takiego. Dla villagerów. No. Mm. Zróbmy już od razu dwa łóżka. Halo, jak to się zrobiło, że mi drewna nagle zabrakło? Serio nie można łóżek stakować? Słabo. Słabo. Nie wiem, po co ja do tego craftingu chodzę, jak ja mam tam crafting, po prostu już szkoda gadać. Co, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika. Co, to chyba na razie tyle. Mm, tutaj z takich ogłoszeń parafialnych.
Ym, co jeszcze muszę powiedzieć, no to tak się zastanawiam. Ym, o obraz, obraz zrobię. Chętnie im tutaj powieszę. O, a w sumie... A macie taki sru. Macie taki wciul duży obraz i proszę. Cieszcie się, że wam zrobiłem. No i... Co ja jeszcze miałem? A zrobimy jakieś, nie wiem, skrzynki, takie skrzyneczki, takie na swoje rzeczy tam osobiste. O, tutaj. Jestem słaby w dekorowaniu domków. Mhm, wiem. Znaczy, jak będę miał dostęp do innych surowców, to też będę się starał te domki robić jak najładniejsze, no ale no, tak niezbyt. Aha, serio krosno się robi z nici? Ej, to spoko. Tylko ja pierw chciałem se łuk zrobić, a łuku to ja tak niezbyt mam. Dobra, ten domek jest zrobiony. Powiedzmy. Teraz trzeba drzwi zrobić znowu. Do tamtego domku jedną parę, naprawdę mi się opłaca. A przycisk też zrób. No. Yy, tutaj zamki już mają yy, villagerzy domek. Nowy. Mm, tak. I tutaj tak. O. No. Ym, co tutaj będzie? No tutaj na pewno łóżeczko. Albo i dwa, nie no. Jedno łóżko. Tutaj drugie i tutaj na przykład yy, taką dużą skrzynię dać, no. I to tyle. O, widzę, że już, o patrzcie, jakiś villager już tego się tutaj zapoznał z nowym domkiem. No. Się zastanawiam, czy nie rozbudować tego domku tutaj, a według mnie on teraz wygląda ładnie, tak jak teraz jest. Ehm, patrzcie, jeszcze tu mam wełnę, kurde. A bogaty jestem wciul w tą, wciul w tą wełnę. Kurde, dwa, dwa, dwa. Tutaj raz, dwa, no, no, no. O panie, patrz jak ładnie. Jeszcze skrzyneczkę poproszę skraftować. Duża to będą no dwa, kurde. Pamiętam te czasy, kiedy zaczynało się grać w Minecrafta i się szukało po netach craftingów. Ech, to były czasy. Bo nie, bo nie wiadomo było co jak zrobić. No. A teraz wszystko, kurde, na gotowo masz. No. A nie. No tak.
Tak. I tak. Taki ładny wystrój wnętrz. Oj, tutaj pochodnia, tu pochodnia i no. I szósty dzień tygodnia, a ja rozpalony jak pochodnia, tak. Tutaj będzie następny domek, nie wiem jeszcze jak. Tutaj jedzie olbrzymi domek. Tutaj też będzie duży domek. Więc no, trochę tych domków tutaj będzie. Tutaj tego obszaru nie będę zbytnio powiększał, niech se będzie po prostu. Zrobiłem do niego łatwiejszy dostęp villagerom, żeby łatwiej mogli ten domek tutaj sobie odwiedzić, bo tutaj mimo wszystko jest y, przecinarka, y, no tutaj jest taki domek. No i tutaj też jest domek, można powiedzieć, ważny, bo to jest domek z tym pulpitem. No. Ładny balkon tu jest, taki trochę dziurawy. Przepraszam, nie mogę przejść. No to jednak nie dziurawy. Zwracam honor budowniczym. I dzisiaj sądzę, ym, jak już na razie dokończyłem te domki, co tutaj były, powiedzmy mniej więcej, jeszcze poza nagraniem sobie to y, znormalizuję troszeczkę, y, udekoruję bardziej. Ym, to sądzę, że pora się zabrać za remont na mojego domku. Tak. Nadszedł ten moment, nadszedła ta chwila. Pora na remont mojego domku. No, to jest ten moment, to jest ta chwila, kiedy pora wyremontować mój domek. Mój taki chwilowy domek, bo to jeszcze nie będzie taki domek stały, ale... No, trzeba tutaj podłogę zrobić normalną, a nie jakieś kurde... Cyk. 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 I cyk. Kurde, to nie tak miało być, halo. No i znowu prezes, no. No. Y, kurde. Dawaj, o, cyk, pięknie, no. Y, także jesteśmy po remoncie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka, elo. Nie no, żartuję. To trzeba wyremontować, bo to mi się nie podoba. To tak nie może być. Nie będzie tego. No, to tak ma być. Tego to ma być taki domek, nowoczesna wersja, nowoczesne wydanie. Można tak to powiedzieć, ująć i w ogóle. O. Tutaj trzeba go wzmocnić, bo jak ktoś będzie miał, a już zresztą.
No jak komuś będzie się mocno chciało, to jeszcze go rozwali i będzie szkoda. No, yy, domek nowa wersja mój. Tak. Yy, proszę, yy, tak się zmieniło wnętrze. Wynocha z mojego łóżka, nie. Kurde. Dobra, sądzę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Yy, no. Dziękuję, yy, że byliście. Yy, dziękuję za uwagę. Ja byłem Hawajes, do widzenia i w ogóle jeszcze muszę zabić zombiaka, no. I to wyrzucę i ja wybieram się teraz na ryby. Ale to już poza kamerą. Kurde, nie, tylko nie to.